Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Linda Noskiewicz, Orędzie Jezusa Chrystusa, na czasy ostateczne. Dzieci mojego najświętszego serca, proszę was, abyście wzmogli modlitwy za moje umiłowane sługi i ofiarowali zadośćuczynienie za tych, którzy dopuszczają się świętokradztw i za tych, którzy są letni w swojej pracy dla mnie. Moi drogocenni słudzy są moimi umiłowanymi uczniami, którzy wzywają i prowadzą do mnie wszystkie dusze. O, moje dzieci sprawiedliwej miłości, módlcie się i spełniajcie moje życzenia, abyście skorzystali z sakramentu pojednania, spowiedzi. Tak, pojednajcie się ze mną, abyście przyszli duchowo czyści na uczestnictwo w moim ciele i krwi. Dzieci, kiedy to czynicie, aniołowie są zachwyceni waszym pięknem, gdy podchodzicie do mojego ołtarza. Takie są błogosławieństwa pojednania. Łaska i miłosierdzie obfitują dla was, a wasz ukochany Jezus raduje się z waszego zjednoczenia. O moje dzieci mojego boskiego serca, otaczajcie się tymi, którzy znają i kochają mnie, waszego Pana Jezusa Chrystusa. Módlcie się razem i dzielcie się waszymi duchowymi siłami. Zjednoczenia tego rodzaju utrzymują was w przywiązaniu do mojego dobrego słowa. O moje dzieci, módlcie się, módlcie się i nie ustawajcie. Grzechy ludzkie są tak bardzo gnijące, moje serce jest zduszone waszymi grzechami. Wysyłam wam takie ognie miłości, abyście je pochwycili i odwzajemnili, ale nie ma dzieci, które by mnie kochały i odwzajemniły moją miłość. Dzieci mojej przenajdroższej krwi, człowiek pozostawia mnie tak samotnym przez swoją nieuwagę i letnią wiarę. Słyszę modlitwy, które są odmawiane bez uczucia. Wchodzę w moje dzieci, pragnąc, aby moi wierni odczuli wieczne i wielkie błogosławieństwa Eucharystii, ale tak niewielu z was uznaje moją boskość. O dzieci, módlcie się i oddajcie mi wasze serca. Czy nie widzicie niebezpieczeństwa błądzenia i odłączenia się ode mnie? Czy nie czujecie szumu ziemi i gwałtowności wód? Spójrzcie, moi bliscy, na to, co jest wokół was. Czy zdradzicie mnie dla tego świata? Dzieci, módlcie się i porzućcie wszystko, co światowe. Ja jestem Pan, Jezus Chrystus, i zaopiekuję się moimi dziećmi, które ufają mi całym swoim sercem i duszą.
Umiłowane dzieci, porzućcie to, co doczesne. To, co doczesne, nie zbawi was i nie da wam miłosierdzia, miłości i łask, którymi ja was codziennie obdarzam. W mojej wielkiej miłości do was płaczę, bo jesteśmy rozdzieleni. Jestem samotny i pragnę uwagi. Dzieci, zwracajcie się do mnie i we wszystkim stawiajcie mnie na pierwszym miejscu w każdej decyzji, pragnieniu, działaniu, myśli i słowie. W ten sposób moje serce połączy się z waszym, ponieważ wasze serce przyjęło mnie do swego wnętrza. Dzieci, musicie się nieustannie modlić, nie ustawajcie w modlitwie. Wiecie teraz, że doświadczacie bólów porodowych związanych z rezultatami i konsekwencjami waszych masowych apostazji. Tak, moje dzieci zaprzeczały temu, co nadchodzi, ponieważ wolicie zaprzeczanie niż rzeczywistość. Ale burza nadchodzi i musi nadejść. Musicie zostać oczyszczeni z waszego zamiłowania do grzechu. Chcę, aby każdy z was był ze mną poza czasem, w bezkres wieczności. Kochani, czyńcie z siebie dary dla waszego ukochanego Pana Jezusa. Przyprowadzajcie dusze do mnie przez wasze modlitwy o miłosierdzie i współczucie. Dzieci, tak, to, co nadejdzie, będzie męką i zamętem, spustoszeniem i bólem. W tym wszystkim pragnę, abyście rozpoznali moją miłość do was i pozostali zawsze wierni i ufni waszemu ukochanemu Jezusowi. Niewypróbowany człowiek będzie miał trudny czas, ale jeszcze bardziej ci, którzy się nie modlą. Poznajcie mnie, moje dzieci. Rzeczy, które nadejdą, nie są podobne do potopu. Są one wielokrotnie trudniejsze. I wiedząc o tym, zaufajcie mi. Jeśli zobaczycie, że oceany pochłaniają całe lądy, nie lękajcie się, lecz ufajcie mi. Jeśli staniecie w obliczu ognia, nie lękajcie się, lecz ufajcie mi. Jeśli wróg cię pojmał i chciałby cię powiesić, nie bój się, lecz ufaj mi. Czy nie rozumiecie, o jaki stopień zaufania jesteście proszeni? Jest to absolutna i całkowita ufność i wiara w waszego Pana Boga. Pokażcie mi, moje dzieci, pokażcie mi waszą miłość do mnie, modląc się i szukając mnie we wszystkim. Razem, w zjednoczeniu z sobą, będziemy wymieniać się wielką miłością i wszystkie wasze lęki się rozwieją.
Płaczę, wiedząc, co wkrótce wycierpicie. Nie da się tego uniknąć. Módlcie się, moje dzieci, o samo jego złagodzenie. W mojej miłości do was daję wam wszelkie środki, abyście mogli powrócić do światła miłości. Czynię wszystko, co mogę, aby was do mnie przyprowadzić. Robię wszystko, aby przyciągnąć waszą uwagę i utrzymać ją. Moje dzieci, jedyną rzeczą, której nie zrobię, jest wymuszenie waszej woli. Musicie zakochać się we mnie z własnej woli. Musicie mnie pragnąć i kochać mnie do najdalszych granic waszych serc i dusz. Miłości nie da się wymusić. Jestem nienachalnym Panem i nie naginam waszej woli do mojej. Jednak, umiłowane dzieci, bardzo pragnę, abyście żyli w mojej błogosławionej i boskiej woli, bo kiedy jesteśmy połączeni jako tacy, jesteście w doskonałej harmonii z boskością. Wszelkie dolegliwości, jakie ten świat chciałby, abyście cierpieli, są dla was słodko-gorzkie. Przyjęcie mojej woli nie uodparnia cię na ból czy tragedię. Daję ci pokój i wyrozumiałość, abyś znosił prześladowania dzięki mojej boskiej woli. A kiedy przyjmujesz, a nawet przyjmujesz moją wolę jako swoją, zadośćuczynienie, jakie przynosi twoje porzucenie siebie, tak mnie uspokaja, że wiele grzechów zostaje ci odpuszczonych. Taką radość sprawia mi wasze pragnienie mojej woli. Umiłowane dzieci mojego serca, powtarzam wam, módlcie się. Módlcie się w każdej chwili każdego dnia. Nie odmawiajcie modlitw rutynowo, z sercami nieświadomymi lub lekceważącymi. Módlcie się i mówcie do mnie waszymi sercami. Nie rozpraszajcie się przez ten świat, ale patrzcie na moje płaczące oczy i wyniszczone serce. Wasze wierne i pełne miłości modlitwy są balsamem na moje najświętsze rany. Moje dzieci, ja was nie opuszczam, zawsze jestem z wami, nie oddalajcie się ode mnie. A kiedy to zrobicie, zawołajcie mnie tylko raz, a ja natychmiast uciekam do was i obejmuję was tak blisko mojego serca, jako moich własnych. Umiłowane dzieci, mówię wam to nie po to, aby was przestraszyć, ale aby przygotować was na to, co nadejdzie. Krainy powstaną, ziemia będzie przeżywać klęskę za klęską. Trzęsienia ziemi, zapadliska i powodzie zniszczą miasta.
Narody będą przechodziły z rąk do rąk, a obywatele będą wożeni do i z powrotem jak niewolnicy. Nie w kajdanach, ale w duchowych kajdanach. Moje ciało i krew nie będą dostępne. Będzie brakować żywności, a ludzie, którzy kiedyś byli cywilizowani, zwrócą się przeciwko swoim przyjaciołom, rodzinie i sąsiadom. Pieniądze nie będą miały mocy, a władza, która będzie istniała, będzie w rękach nielicznych, a ci nieliczni są zwiastunami złego. Mówię wam wszystkim o tych strasznych rzeczach nie po to, aby was przestraszyć, ale po to, abyście byli przygotowani. Wasze przygotowanie polega na modlitwie, pobożności, różańcu i na pełnym zaufaniu do mnie. Umiłowane dzieci, ja nie rzucam moich owieczek wilkom. Zawsze jestem z wami. Postawcie mnie na pierwszym miejscu w waszym życiu, a zobaczycie, jak radosne będzie życie. Przyjmijcie mój pokój do waszych serc. Wiedzcie, że ja przyciskam moje serce do waszego i wiem, kiedy wasze przyspiesza ze strachu. Wtedy moje serce przypisze do waszego, mój pokój.